Cześć kochani, witajcie we vlogu. Jest taki po prostu zwykły niedzielny wieczór. E, za oknem już zdecydowana jesień. Już jest tak ponuro. W ogóle wczoraj jak byliśmy, wracaliśmy z zakupu wieczorem, to nawet była burza. Bardzo się zaskoczyliśmy. No bo raczej w październiku rzadko się spotyka burza. Co prawda trzy razy zagrzmiało i to by było na tyle. No ale gdzieś tam taki efekt e, zaskoczenia był. Powiem Wam, że postanowiłam właśnie, że sobie zrobię kawkę. Co prawda już jest godzina osiemnasta trzydzieści. Maciek poszedł do znajomego, także pooglądałam trochę filmów na YouTubie, zmontowałam film, który pojawi się jutro, ponieważ właśnie jestem w trakcie testu podkładu. I ponieważ jakiś czas temu bardzo spodobał Wam się film pod tytułem Walka podkładów z drogerii, to postanowiłam, ponieważ teraz w Rossmannie jest bardzo dużo nowości, to sobie stwierdziłam, że sobie kupię i też właśnie mm, podzielę na dwie kategorie i zrobimy sobie taki teścik, taką walkę. Wczoraj używałam podkładu z Perfecty, dzisiaj mam podkład z Soraya Plante. No i y, mam już go ponad cztery, cztery i pół godziny, no i jak widzicie się przybliżę. Spójrzcie, wygląda naprawdę fajnie. E, owszem, świeci się, ale wygląda lepiej niż ten e, z wczorajszy z, z Perfecty. Mam jeszcze w planach nagranie drugiej walki, a raczej to już będzie trzecia walka, z tym, że to tamte to będą podkłady antybakteryjne, ponieważ również Eveline wypuściło nowy podkład o nazwie mm, Tea Tree bodajże, czyli drzewo herbaciane. Mm, I on to ma być antybakteryjny, jak również A A wypuściło serię, o matko, nie pamiętam, coś z Go, Agata wam pokazywała to w ulubieńcach, nie, nie przypomnę sobie, z selerem w każdym razie. No i on też jest antybakteryjny, więc stwierdziłam, że druga walka to będzie ta, którą nagram teraz, to będzie właśnie walka podkładów antybakteryjnych, natomiast ta to jest walka podkładów o naturalnym składzie. Ponieważ Soraya ma dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego, natomiast Eveline, nie Eveline, Perfecta dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dodatkowo zrobiłam sobie, słuchajcie, kawkę, to jest pumpkin pie. Um, właśnie jesień to jest ten moment, kiedy ja lubię świece już zapachowe, takie yy, zimowe. Już zmieniam bukiety na takie astry, kapustki, tutaj widzicie. Yy, to jest właśnie ten moment, kiedy już fajnie tak sobie e, zmienić smaki, klimaty. W lecie też zawsze, jeżeli palimy świece z Maćkiem, to są to świece lekkie, takie zapachy lekkie. A teraz mamy, nawet nie wiem, co mi się tutaj pali. Odstawię kubek z kawą, bo to się źle skończy.
A teraz słuchajcie, mam z T K Maxa e, z Wax Lyrical Wax w sumie. E, Winter Walks. Frosty Morning. Bardzo ładnie pachnie. Taką dużą świecę dałem pięćdziesiąt złotych. Mm, dokładnie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest napisane, że ich cena to jest dziewięćdziesiąt trzy złote. E, ja bardzo często kupuję świece z T K Maxa, bo fajnie się sprawdzają, e, długo pachną. W ogóle mam bardzo dużo świec, w większości właśnie z T K Maxa. E, dostałam też ostatnio, słuchajcie, w prezencie dwa Woodwicki, ale co prawda małe. To jest Lilia, ja już ją paliłam i ona naprawdę pachnie tak... Mm, tak bardzo elegancko. W ogóle ja uwielbiam ten odgłos w Woodwickach, kiedy ta świeca nam po prostu strzela. Ten knot tak strzela i tak naprawdę czujemy się, jakby był zapalony kominek. Z tym, że zauważyłam, że w tej małej to akurat to jest tak, że to przez krótki czas ona tak strzela i ona kosztowała dwadzieścia osiem złotych. Natomiast na urodziny teraz od koleżanek dostałam Woodwicka. To jest, słuchajcie, zapach takiej świeżej bielizny, świeżo upranej, czyli taki po prostu taki świeży zapach czystej pościeli. To jest naprawdę taki... Trochę mi się ten zapach, słuchajcie, kojarzy z takimi dawnymi kadzidełkami. Pamiętacie, jak paliliśmy takie kadzidełka? To jest właśnie dla mnie taki zapach. Bardzo przyjemny, naprawdę uwielbiam go. Mm, jeszcze go nie paliłam, ale sam <laughs> zapach, bo mam po prostu zapalonych zbyt dużo takich świec, więc stwierdziłam, że nie będę ich zapalała aż tyle. W ogóle wydaje mi się, że coś mam nie tak ze śmietanką. Mm. Pyszna kawa. W ogóle kupiłam sobie też sporo nowych rzeczy, które chciałam wam pokazać. W ogóle wybaczcie mój strój taki domowy, ale to jest właśnie niedziela, to jest ten dzień, kiedy jest dla mnie po prostu totalna swoboda, kiedy staram się zrelaksować przed kolejnym tygodniem, ciężkim tygodniem. Jutro i we wtorek mam cały dzień rozmowy kwalifikacyjne online. I to naprawdę nie będzie łatwe. Bo jednak jak spotykamy się z kimś twarzą w twarz, to jest tak jakoś przyjemnie, nawiązujemy taką relację. Nawet jeżeli ktoś musi zrobić jakieś zadania, to jednak to inaczej wszystko wygląda. No a jeżeli jest ta taka, taki kontakt online, gdzieś tam coś nie łączy, czegoś się nie słyszy i zawsze jest po prostu odwieczny problem. I naprawdę potrzebuję ten przyszły tydzień dużo energii. Ale chciałam wam też pokazać właśnie te rzeczy, które sobie kupiłam. I to są, słuchajcie, kapcie. <laughs> Za te kapcie to są emu, te prawdziwe, oryginalne emu. E, trochę mi sierść z nich ucieka. To jest w takim gołębim kolorze. Powiem wam tak, e, Mi zimą strasznie marzną stopy. Zimą, jesienią ja mam wiecznie zmarznięte stopy i mnie to strasznie irytuje, mam potem problem, żeby je rozgrzać, więc stwierdziłam, że kurczę, no tak dużo osób chwali te kapcie, że właśnie one grzeją, że nie ma tego uczucia zmarzniętych stóp i tak dalej. No i mówię, dobra, ja je kupię, skoro są tak zachwalane, bo to z tej wełny merynosa, no to na pewno będą super. Maciek ma stroje termiczne właśnie, bieliznę termiczną też z merynosa. No i kupiłam, znaczy kupiłam, weszłam na stronę um, eobuwie i jakiego doznałam szoku, że one kosztują dwieście sześćdziesiąt złotych. O matko, myślałam, że padnę na zawał. Mówię, no nie, no w życiu sobie nie kupię kapci za dwieście sześćdziesiąt złotych. No musiałam na głowę upaść, żeby kupić takie drogie ciapy, mimo wszystko. No ale e, rozmawiałam z rodzicami, no i ostatnio miałam urodziny. No i rodzice zaproponowali, że e, ponieważ oni tak nie mają pomysłu na to, co mi kupić, zresztą ja wszystko mam, nieprawda, <laughs> to postanowili, że kupią mi właśnie, zasponsorują mi te ciapy i je mam i powiem wam, że jestem z nich zachwycona. Ja już rozumiem fenomen tych ciapów, kapci, jak nie wiem jak się u was mówi, e, bo naprawdę jest w nich tak nieziemsko ciepło, po prostu tak nieziemsko ciepło. No uwielbiam po prostu, uwielbiam je i w ogóle mogę chodzić bez skarpetek i przynajmniej mi stopy nie marzną. A zaczęłam chyba o mówienie o bluzie, żebyście mi wybaczyli. To jest ta bluza z Primarka, taka z polarem pod spodem, ale no już co prawda grzeją, aczkolwiek my jeszcze tego ogrzewania w mieszkaniu nie włączamy, no bo bez przesady. Z takich nowych rzeczy, które sobie kupiłam i które chciałam wam, chciałabym wam polecić, to jest, słuchajcie, ten płyn. To jest silan. Silan Supreme. I to jest, słuchajcie, płyn, który też jest, no tutaj mamy um, tysiąc dwieście mililitrów, czyli trochę ponad litr. I wiecie co? On kosztuje tam trzynaście złotych, ale powiem wam, że pachnie przepięknie. Ja zawsze używam płynu do płukania, do prania, bo to jest, nie wiem, raz, że zmiększa to pranie, dwa, że potem utrzymuje się naprawdę fajny zapach, jeżeli mam dobry płyn. No ten jest taki elegancki, taki trochę owocowy. Yy, nie chcę długo wąchać, bo nie wiem, czy wiecie, ale znaczy generalnie nie wolno tego <laughs> robić, długo wąchać płynów. Yy, I naprawdę jest fantastyczny, bardzo długo się utrzymuje. Mi go poleciła teraz moja mama, żebym sobie koniecznie kupiła. No i zgadzam się z nią, bo naprawdę super się um, sprawdza. Z takich rzeczy. Ja już wam kiedyś chyba wspomniałam o tym, że mam problem z włosami. Miałam, mam straszny problem z włosami, ponieważ lecą mi niemiłosiernie i już mam, yy, mieszczą mi się po prostu w garstce, że tak powiem. I mnie to trochę przeraża, bo No, jak je myję, no to po prostu ja myję włosy z głową nad wanną i jak mam je w dół, to widzę, po prostu leję wodą i te włosy po prostu jeden za drugim, jeden za drugim. Staram się co jakiś czas złapać ręką, żeby mi nie zapchały odpływu, no bo to jest koszmarna ilość włosów, która mi leci z głowy. Jak widzieliście, jak widzieliście w Notino sobie kupiłam e, te szampony i wcierkę z Kerastase. E, póki co nie widzę jeszcze różnicy, no ale też krótko używam. Ale kupiłam sobie ostatnio coś, co jest po prostu hitem i bardzo ciężko to coś dostać. Jest to, słuchajcie, olejek khadi. Olejek marki khadi. Jest to, słuchajcie, olejek stymulujący wzrost włosów. No, on kosztuje mniej więcej pięćdziesiąt złotych, za tyle możemy go kupić. On jest w ciemnej buteleczce, bo jak wiecie, takie produkty powinny być w ciemnych opakowaniach. Śmierdzi bardzo ziołowo, ma pompkę i ten produkt praktycznie w stu procentach składa się z roślin, z ziół i on jest, słuchajcie, ym, opracowany na bazie wiedzy ajurwedyjskiej. I tutaj e, przeczytam Wam, co jest napisane na temat tego olejku. Olejek wyprodukowany z najwyższej jakości olejów roślinnych i cennych indyjskich ziół. Stymuluje wzrost włosów i pomaga odbudować matowe, zniszczone włosy. Bogate składniki ziół pobudzają ukrwienie skóry głowy i wzmacniają cebulki włosowe, tym samym przyczyniając się do szybszego wzrostu włosów. Rozmaryn, amla i bringaraj działają regenerująco i detoksykująco, a dodatkowo przeciwdziałają wypadaniu włosów. Objętość to jest pięćdziesiąt mililitrów, a sposób użycia to wstrząsnąć przed użyciem, niewielką ilość wmasować w skórę głowy i włosy, pozostawić od dwudziestu do sześćdziesięciu minut, a następnie zmyć szamponem. Dla najlepszych rezultatów stosować dwa razy w tygodniu. Mm. No i tak naprawdę to jest tyle. Powiem Wam, że ja o tym olejku rewitalizującym słyszałam bardzo dużo, dlatego postanowiłam, że koniecznie go kupię. On był bardzo długo niedostępny, prawie tak jak ten, jak ta paleta um, cieni do powiek z Miyo, pod tą ślubną, bardzo na nią poluję. Ona jest ciągle niedostępna ani na stronie Miyo, ani na Minty Shopie. Jest mi strasznie przykro, że jej nie kupiłam sobie wcześniej. Mam nadzieję, że będzie, bo marzy mi się po prostu ta paleta. Teraz też myślę o palecie z Too Faced, tej Nude, tej neutralnej takiej, która też jest po prostu bestsellerem. No ale wracając, to powiem Wam, że ten olejek jest po pierwsze śmierdzi. Śmierdzi ziołami, ale liczę na to, że naprawdę przyniesie efekt, bo wiele osób mówi, że ma od razu po nim, po krótkim czasie um, po prostu wybuch baby hair yy, i te włosy jednak przestają wypadać, no bo ja jestem przerażona, słuchajcie, naprawdę, mówiąc krótko, jestem przerażona tym, co się dzieje z moimi włosami, jestem przerażona tym, w jakim tempie one wypadają, w jakim są stanie. W ogóle jutro idę na botoks włosów.
E, taki zabieg kosztuje u mojej kosmetyczki sto pięćdziesiąt złotych, u mojej fryzjerki w sumie, nie kosmetyczki. E, no i ten botoks włosów to trwa około półtorej godziny, tam są nakładane różne kwasy owocowe, jakieś różne pre-, preparaty, które mają tak jakby wzmocnić te włosy, odżywić, nadać im blask, mm, odbić je trochę od nasady. Nie wiem, ja włosy olejuję, e, używam, staram się używać dobrych szamponów, gdzieś tam pielęgnuję odżywkami. No a mimo wszystko to nie jest ten efekt, który chciałabym osiągnąć. Już nawet je teraz skróciłam i nadal mimo wszystko nie jest to to, co bym, e, chciała na tej głowie mieć. Także jutro idę na ten, e, botoks i zobaczymy, jak mi się sprawdzi, czy te włosy faktycznie będą trochę bardziej odżywione, czy będą trochę, e, lepiej się prezentować. No bo na razie ten efekt, który jest, to mnie nie zadowala. Jeżeli chodzi o naturalne kosmetyki, to kupiłam sobie jeszcze coś. Mm, to jest tonik, słuchajcie, Garnier Bio, Garnier Bio z tym, e, odznaką, mm, EcoCert i to jest, e, tymiankowy. To jest, słuchajcie, do-, dedykowany tonik oczyszczający do skóry mieszanej oraz tłustej z organicznym olejkiem eterycznym z tymianku, wodą jęczmienną oraz kwasem salicylowym. Skote-, skutecznie oczyszcza, zwęża pory, matuje i tonizuje skórę, daje uczucie natychmiastowego odświeżenia. E, powiem Wam, że naprawdę jest to fajny produkt. On nie był drogi. To jest ten olejek, znaczy ten tonik. I naprawdę moim zdaniem fajnie się sprawdza. Jest trochę bardzo intensywny, jeżeli chodzi o eteryczność. E, pachnie mocno tymiankiem i jak, e, ja sobie go używam na wacik, jak, e, wieczorem po mm, wieczornej pielęgnacji, e, albo raczej w trakcie wieczornej pielęgnacji i po prostu jak biorę go gdzieś tutaj w okolicy oczu, to po prostu łzawią mi, lec-, lecą mi łzy ciurkiem, dosłownie, bo to jest bardzo intensywny, intensywny produkt, ale mam wrażenie, że gdzieś tak fajnie tą moją cerę zmiękcza, ona na drugi dzień jak wstaje nie jest taka błyszcząca. Fajny, fajny. I, e, to, co sobie jeszcze kupiłam, słuchajcie, to jest taki o, koktajl. To jest produkt, który nie ma w składzie alkoholu. E, a już powiem Wam, dlaczego go kupiłam. E, otworzyli w Galerii Młociny nową restaurację, która serwuje ramen. Przepyszny ramen. No i, e, postanowiłam, że, e, jak byliśmy ostatnio, to za, do ramenu zamówiłam sobie, po prostu chciałam się pić, więc zamówiłam sobie lemoniadę o smaku, ym, właśnie marakui z pomarańczą i powiem Wam, że było, o Boże, jakie to było dobre, to po prostu Niesamowicie. No i właśnie postanowiłam, że sobie kupię gdzieś taki syrop. Myślałam raczej, że z Monini dostanę taki syrop y, o smaku marakui, mm, ale nigdzie nie znalazłam. No i wczoraj, jak byliśmy na zakupach w Auchan, to dorwałam taką butlę za trzynaście złotych. To jest po prostu koktajl bezalkoholowy, e, a dokładnie napój niegazowany z sokiem z marakui, aromatyzowany, bezalkoholowy. No i składniki: woda, cukier. Sok z marakui pięć procent z koncentratu, aromat naturalny, aromat kwasy, mm, kwas cytrynowy, barwniki yy, i naturalny aromat, jakieś tam stabilizatory. Wiadomo, że tutaj więcej badziewia i e, chemii niż, e, niż w zdrowej diecie e, powinno być, no ale nie będę tego piła codziennie. Dzisiaj sobie właśnie piłam e, rozcieńczone z wodą gazowaną, z, z plasterkami pomarańczy i z lodem i naprawdę było bardzo fajne. No i nauczyłam się, słuchajcie, a może inaczej, jestem cały czas w trakcie nauki używania tego cuda, czyli zalotki z Essence, którą również zamówiłam sobie na Notino, która miała bardzo fajne opinie. Yy, wygląda w ten sposób. Powiem wam, że naprawdę jestem z niej zachwycona, po prostu, raczej nią jestem zachwycona, bo jest cudowna, naprawdę jest cudowna i super się jej używa i mm, moje rzęsy w końcu są widoczne, ładnie te tusz je podkre- podkreśla. E, jeszcze jak nałożę sobie tą bazę mm, z Max Factora, to już w ogóle i jest rewelacja, po prostu naprawdę rewelacja. Ym, i serdecznie Wam mm, polecam, bo spróbujcie, jeżeli boi, boicie się tak zalotek jak ja do tej pory, to naprawdę bez sensu i tracicie bardzo dużo. Ja jestem bardzo na tak i uważam, że mm, o ile to prawda, że nie niszczy rzęs, no to póki co mi nic nie wypada, no to oprócz włosów, no to naprawdę warto się pokusić o taką zalotkę. I, i co jeszcze Wam chciałam pokazać? Yy, chciałam Wam jeszcze pokazać moje kolejne marzenie, które sobie kupiłam, żeby mi się to marzenie nie rozpadło. Słuchajcie, bananowiec. Ja po niego pojechałam do Ikei, ale go tam nie było. No więc zajechaliśmy, jak byłam u lekarza ostatnio na Ursynowie, to zajechałam e, tam do Auchan e, i właśnie tam dorwałam takiego bananowca za bodajże dwadzieścia sześć złotych czy dwadzieścia dziewięć złotych. Bardzo mi się podoba, te liście ma przepiękne. Pamiętajcie, że bananowce e, nienawidzą zraszania, bo jak się e, dostanie na ich... A, tu mam. Jak spadnie na ich liści jakaś woda i długo pozostanie, to potem robią się takie nieestetyczne plamy jak tutaj. Także trzeba uważać, jeżeli chodzi o zraszanie bananowców. Do tego trzeba pamiętać, że one mają bardzo delikatne liście i bardzo szybko się łamią. Ja oczywiście nagram dla Was czasem film o bananowcu. Tutaj ma taki fajny liść. Ma w ogóle trzy, raz, tak, trzy dodatkowe takie dzieci tutaj na dole. No przepiękny jest ten bananowiec, bardzo mi się podoba.
Trochę mi doniczka nie pasuje do mojego, do moich białych donic tutaj w salonie i mojego kosza, no ale póki co na razie będzie w tej. Przepiękny jest ten bananowiec. Naprawdę cieszę się, że go kupiłam. Mam nadzieję, że mi się nie zmarnuje, bo niestety idzie zima. W mieszkaniu już będzie sucho. Teraz sobie też muszę poszukać nawilżacza powietrza. To też jest podstawa, podstawowa rzecz, którą muszę kupić, żeby kupić taki właśnie parowy nawilżacz, bo od razu fajniej się y, mieszka wtedy, tak? Bo grzejniki, mimo wszystko ja tam oczywiście kładę jakieś tam ręczniki, ściereczki na te grzejniki tutaj w salonie, w kuchni, żeby nam, raz żeby wyschły, ale przy okazji, żeby nam trochę nawilżyły to powietrze. Myślę, że to fajnie się sprawdza. No i słuchajcie, chyba to wszystko, co chciałam Wam poka- powiedzieć, pokazać. Mm, w ogóle planowałam, że pojadę do rodziców i pojedziemy sobie na ryby, a tu się okazuje, że ta pogoda się coraz bardziej psuje. Zresztą ja mam taki moment w pracy, że też nie mam bardzo kiedy wziąć urlopu, chociaż przyznam, że chciałabym jeszcze tak tydzień na spokojnie sobie wziąć, ponieważ mam bardzo dużo urlopu, bardzo dużo, tego, tegorocznego to jeszcze nawet nie ruszyłam. Yy, więc jak najszybciej chciałabym ten urlop wykorzystać, bo wiadomo, że mi się w końcu zmarnuje. Dobrze, to jest prywatna firma, więc ym, gdzieś tam jak, możemy się jeszcze dogadać. No ale generalnie chcę wziąć urlop mm, i właśnie myślałam, że pojedziemy z tatą na ryby. Moja mama oczywiście po raz trzeci jest przeziębiona, ja nie wiem, ta kobieta choruje po prostu co tydzień, praktycznie ma anginę. No ale chyba się pogoda trochę za bardzo psuje, żebyśmy mogli na te ryby pojechać, żeby był sens w ogóle tam siedzieć i żeby nie zamarznąć, no bo jednak od wody to jeszcze wieje dodatkowo. Jak my jeździmy nad stawy, no to jest dość chłodno. No i co, kochani, no to chyba będę już kończyć pomału tego vloga. Tak stwierdziłam, że dawno się do Was nie odzywałam, tutaj kilka fajnych rzeczy mam. Jak coś do mnie jeszcze przyjdzie, to oczywiście Wam pokażę. Niebawem się szykuje haul ubraniowy z H and M-u, ponieważ zrobiłam zamówienie jesienne. No i była też przepiękna bluzka w Reserved, nie w Reserved, też właśnie w H and M-ie, ale mi ją wykupiliście. <laughs> Już miałam ją w koszyku, a jak chciałam zapłacić już za zamówienie, to dostałam komunikat, że niestety y, zamówienia już nie mogę zrealizować, bo produkt się wyprzedał. Hm. No mam, dostałam też na urodziny kartę podarunkową do Kontigo, więc będę musiała sobie coś kupić. Coś czuję, że do Alchemii wpadnie do mojego koszyka, no ale jeszcze się e, tam porozglądam. Póki co mam bardzo dużo mm, kosmetyków, aczkolwiek wiecie, że nigdy nie jest zbyt wiele. No i to chyba tyle. Kończę tego vloga. Mm, dziękuję, że go obejrzeliście. Jeżeli Wam się podobał, to koniecznie proszę, klikajcie subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło, bo no ja Wam często powtarzam, że tak naprawdę to dzięki Wam chce mi się te filmy nagrywać, e, gdzieś tam montować je po nocach. Pomijam, pomijam fakt, że ja to bardzo lubię. Sama się też wiele uczę, bo zdobywam jakąś tam nową wiedzę, tak jak się przygotowałam na przykład do filmu e, dotyczącego pielęgnacji ust i rąk, czy chociażby y, trendów na jesień-zimę, no to przyznam szczerze, że fakt przygotowania tego filmu zajęło mi sporo czasu, ale było bardzo przyjemne i ta moja wiedza też się poszerzyła o wiele rzeczy.
No, także tak, widzę, że już dwadzieścia dwie minuty gadam, więc <laughs> chyba czas i pora kończyć tego vloga. Także jeszcze raz proszę, że jeżeli nie subskrybujecie kanału, to będzie mi naprawdę miło, jeżeli to uczynicie w tym momencie i zostaniecie ze mną na dłużej. Pamiętajcie, że klikając dzwoneczek będziecie mieli przypomnienie o nowych odcinkach. I co? Do zobaczenia! Cześć!